Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dorota. Stwierdziłam, że dzisiaj ponagrywam z terenu, bo po prostu są tak piękne tereny, a pogoda jest po prostu tak przecudowna, słuchajcie. Słoneczko ślicznie świeci. Tutaj w Manchesterze, gdzie, gdzie jest ponad trzysta dni roku, po prostu pada. Jesteśmy w takim położeniu demograficznym, takim depresyjnym i dosłownie też, bo przez to ludzie, mnóstwo osób ma depresję, że nie ma tego słonka tyle. To dla nas taka pogoda, gdzie jest dziesięć stopni, to jest przecudowna pogoda, to jest jak hiszpańskie lato. Także naprawdę cieszę się tym i staram się znaleźć w tej sytuacji, która jest, bo u nas wczoraj też ogłoszono stan wyjątkowy, kiedy też nie możemy wychodzić z domu jedynie raz dziennie na spacer i też jest wszystko pozamykane, tylko działają apteki, sklepy. To takie wyjście do parku to jest oddech świeżego powietrza, dosłownie i w przenośni, kiedy człowiek może odpocząć. I ja myślę, że ten, ten moment, ten stan, w którym teraz jesteśmy, oczywiście jest to stan przejściowy. Zawsze niepewność dla ludzi jest najbardziej przerażająca. To, że nie wiemy, jak długo to potrwa. Czy to będą dwa tygodnie, czy to będą dwa miesiące, czy niektórzy już prognozują do końca roku. Wiadomo, ludzie cierpią finansowo, ludzie mają kredyty, mają inne zobowiązania, mają firmy, na które pracowali lata, czasami całe swoje życie. I to jest na pewno smutne, przykre, przygnębiające, że na coś, na co pracowaliśmy, harolowaliśmy czasami od pokoleń, bo czasami mogą być na pewno kilka pokoleń, to będziemy musieli teraz pożegnać, albo ucierpi w ogromnym stopniu, albo będziemy musieli zwolnić ludzi. Niekoniecznie to chcemy, tak? Niekoniecznie jest to w naszej naturze, jest to na pewno przykre, że na przykład jeśli mamy ogromną firmę, tysiące ludzi straci pracę, nie będzie miało co do przysłowiowego garka włożyć, ale no taki jest teraz stan, taki jest teraz stan, możemy się tylko wspierać. Drażni mnie trochę i denerwuje tylko to, że w internecie, w telewizji, szczególnie w telewizji, gdzie powinno być równowaga pomiędzy takimi pozytywnymi aspektami i oczywiście tymi negatywnymi, które są i nie da się temu zaprzeczyć, powinna być jakaś równowaga. Natomiast uważam, że media szerzą jeszcze większą panikę, która jest. Ja myślę, że człowiek zostawiony sam sobie, sam już panikuje i to jest instynkt przetrwania, to jeden z, z, z dwóch aspektów, tak, które, które nami dominuje, które nami rządzi.
Myślę, że wystarczy już tej paniki, tego przerażenia. Natomiast to, co się dzieje, ludzie jeszcze na internecie, na messengerach i innymi środkami przekazu po prostu przekazują sobie, a zobacz tutaj tyle, ile zmarło, a tutaj ktoś padł, a tutaj coś tam. Myślę, że media też do końca nie mówią wszystkiego, całej prawdy, tak, bo powinny powiedzieć też, że te osoby niektóre to są osoby po chemioterapii, w ciężkich stanach zdrowia, gdzie tak naprawdę zwykłe przeziębienie te osoby dobiło. Ja wiem, jak była chora moja mama, która była po chemioterapii, zwykłe przeziębienie rozwalało, bo układ immunologiczny tam po prostu szwankował. Także nie było tej odporności takiej. Myślę, że to też powinno być jakoś uwzględnione. Starajmy się gdzieś tam wspierać w tym czasie. Ja staram się być pozytywna. Też był moment, powiem Wam szczerze, że ja nie oglądam telewizji od lat. Jak przyjechałam do Anglii, to będzie piętnaście szesnaście lat temu, to telewizor nie był priorytetem. To, to by był luksus. Oczywiście człowiek myślał najpierw, żeby przetrwać, żeby zarobić, żeby mieć gdzie mieszkać, zapłacić rachunki, a, a nie to, żeby, żeby kupować sobie telewizor. Więc ja się jakoś odzwyczaiłam tego telewizora. Jest to też złodziej czasu naszego. Wolę, nie wiem, włączyć sobie film, czy włączyć sobie coś edukacyjnego, coś, co mnie rozwinie, coś, co mnie wzbogaci moje życie i mnie na internecie, na, na YouTubie, żebym ja miała na to wpływ, nie żeby było mi to um, narzucane w jakikolwiek sposób, tylko żebym ja miała na to wpływ, żeby samemu decydować. I myślę, że teraz ten moment, kiedy ludzie w ogóle pozbawieni są wolności, bo tak to można poznać, ja zawsze uważałam, brak poczucia wolności lub zabranie mi tej wolności, bo to były pod różnymi aspektami, aspektami takimi, że w momencie, kiedy byłam chora albo w momencie, kiedy staraliśmy się dziecko i nie mogłam tego czy tamtego, bo była to forma jakichś tam wyrzeczeń, to było dla mnie zabieranie też wolności, tak? Albo że trzeba było leżeć w domu plackiem, to było dla mnie zabranie wolności. Ja to odbierałam. Ja jestem taką osobą, ja, ja wczoraj mówię do mojego partnera, że ja nie jestem zwierzęciem domowym, że ja nie usiądzę w domu, że, że ja jestem wild <laughs> person, tak? Że <laughs> dzikie zwierzę i ja muszę, ja muszę, ja jestem zwierzęciem. Myślę, że ludzie są ludźmi, są, jest takim zwierzęciem stadnym, że my potrzebujemy innych, innych ludzi, że po to też, też żyją te social media, bo właśnie my jesteśmy takim zwierzęciem społecznym, że my chcemy żyć w społeczeństwie. Ja mega tego potrzebuję. Ja zdałam sobie tę sprawę wiele, wiele lat temu. Nie wiem, no, lubię rozmawiać z ludźmi. Zawsze miałam takie zawody, z które, gdzie, gdzie była to praca z ludźmi. Ja wiem, że ludzie też dadzą w kość tam czasami, ale, ale ja nie, kocham ludzi, lubię ludzi, lubię z nimi rozmawiać, wzbogacają mnie, całe moje życie.
Więc taka, taka teraz ten moment, kiedy, kiedy nie można z tymi się ludźmi spotykać, wyobraźcie sobie, nie byłoby mediów. To w ogóle byśmy chyba zgłupieli, bo byśmy nic nie wiedzieli, znaczy mam na, nimi, na myśli Facebooków i tak dalej, bo możemy teraz się komunikować przez internet, a w momencie, kiedy byśmy byli pozamykani w swoich chałupach, to by dopiero była tragedia. Ja staram się e, znaleźć pozytywy tej sytuacji. Cieszę się choćby takim dzionkiem, że jest tak przyjemnie, cieplutko, milutko. Nie widzę nikogo w zasięgu, ludzie też pochowani w domach, może o innym porze gdzieś tam wyjdą. I, i to jest fajne, że można wyciszyć umysł. Ja myślę, że w którymś momencie musiało jakby do tego dojść, może w ten lub inny sposób, że matka natura działa w ten sposób, że jest, musi być równowaga w przyrodzie. Zobaczcie, jest bogaty, jest biedny, jest chory, jest zdrowy, tak? Jest słońce, jest deszcz. Te zmiany, tak jak mówi ten mój mentor Ajahn Brahm, który jest tybetańskim mnichem, on mówi, że to, co na pewno w życiu jest pewne, to zmiany. My boimy się tych zmian, nawet jeśli to zmiana jest na lepsze i fajnie cieszymy się na nią, ale mimo wszystko my martwimy się tą zmianą, bo um, zmiana budzi w nas jakiś niepokój, niepewność. A, i teraz te zmiany następują i to też budzi niepokój, niepewność. Chociaż um, pomimo tego, że tam tysiące ludzi czasami na tym zarobi, jak to na wojnie. No, sklepy mają żniwo, po dwieście wózków stoi pod sklepem yy, i widziałam na internecie, że tam kolejki takie kilometrowe. Ludzie panikują, ludzie się boją i, i, i to będzie, ale ja namawiam was do tego, żeby jakby nie podżegać tego ognia, żeby nie, nie, nie przesyłać, nie przekazywać dalej tych filmików wszystkich z paniką, ile to osób zmarło, nie wiem, z jakimiś rzeczami takimi, słuchajcie, no negatywnymi, no ne-, negatywnymi, no. Nie, na pewno trzeba się chronić, na pewno nie wolno tego gdzieś tam lekceważyć, ale y, też nie dajmy się zwariować. Zobaczycie to, co, y, do, o czym wspomniałam, że na początku my chorujemy y, i jest to szok dla nas, nie zgadzamy się z tym, panikujemy, denerwujemy się, płaczemy, ja też tak zareagowałam, jak ja byłam. Później przyzwyczajamy się do tego stanu i to będzie tak samo z tym, że najpierw jest taka panika, najpierw się denerwujemy, panikujemy, wykupujemy wszystko ze sklepów, a później um, to się już przywyknie, będzie to normalne i nauczymy się w tym żyć, bo nadal musimy prowadzić biznesy, nadal musimy zajmować się naszym, naszymi dziećmi, nadal musimy pracować niektórzy z domów lub coś rozkminiać, jakoś inaczej myśleć, znaleźć inną formę alternatywy. O, jest człowiek się pojawił, pani przyszła z pieskiem, o, oczywiście z pięć metrów ode mnie.
Razi mnie też to, no ja wiem, że to jest taki akurat czas, że teraz zagrożenie jest człowiek dla człowieka. Znaczy może zawsze tak było, teraz to tak dosłownie jest. Ludzie siebie boją. Już, już przyjaciel cię nie przywita, już z kasjerką porozmawiasz przez pleksę. Przerażające, no wiadomo, jest taki stan, jaki jest. Um, chciałam wam tylko powiedzieć, że żeby znajdować pozytywy w tym wszystkim. Słuchajcie, tak pędzimy, tak pędzimy, tak lecimy, gonimy za tym pieniądzem, że mówię też o sobie, też, też tak bywa, że takie są momenty, że ja gdzieś się tam za, zalecę i, i, i mój partner zawsze zatrzymuje mnie za rękę i mówi, słuchaj, gdzie, gdzie, gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Ty się rozejrzyj. Albo to jest film, który ja obejrzę, albo jakaś piosenka, która, która przy, jakby na, nawróci mnie na właściwe tory, kiedy, kiedy dochodzę do wniosku, że po co człowiek tak pędzi, słuchajcie, finał finałów, do grobów tego wszystkiego ze sobą nie zabierzemy, te, czy to chatę, czy jakieś bogactwo, czy samochód, my tego nie zabierzemy ze sobą. Po co tak lecieć? Może jest czas przewartościować teraz, tak jak biegliśmy i nie mieliśmy czasu na to czy na tamto, teraz mamy czas, żeby przewartościować te rzeczy, żeby, żeby wiedzieć, że rodzina jest dla nas ważna, żeby spędzić więcej czasu z tą rodziną, nie wiem, posprzątać, poukładać nie tylko w mieszkaniu, ale poukładać w swoim życiu. Czasami myślę, że, że są takie pary, które istnieją tylko dzięki temu, że mijają się w domu. Teraz, kiedy przyjdzie ten czas, że będą musiały ze sobą posiedzieć, to ja myślę, że te takie związki, które i tak nie jakoś nie, nie, nie powinny istnieć, czy, czy no jakoś trzymają się z jakichś tam powodów innych, to, to, to się pewnie rozstaną i, i to pewnie w jakimś sensie też będzie dobre i pozytywne, bo, bo czasami to nie jest życie dla tych ludzi. Męczą się, będąc razem, a może pójdą swoją drogą i zrobią to, co, o czym zawsze marzyli, co chcieli i, i znajdą partnera czy partnerkę, która, która będzie ich szanować, doceniać, kochać. I myślę, że to czasem może będzie lepsze i dla dzieci, jeśli nie będą widziały jakieś, nie wiem, bijatyki, pijaństwa, albo wręcz odwrotnie, że pary gdzieś tam daleko oddaliły się od siebie, nie spędzały ze sobą czasu, a teraz nawiążą znacznie lepszą, głębszą relację, bo trzeba będzie się z tym zmierzyć, bo nie można wychodzić z domu i trzeba z tą osobą porozmawiać, bo nie ma gdzie uciec. Poza tym inne pozytywy tej sytuacji. Na pewno ja widzę, że ludzie więcej wychodzą do parku. Ja bardzo często jestem w parku, więc jak byliśmy w niedzielę, to byłam mega zdziwiona, że widzę tyle osób z rodzinami. Część osób zbierało śmieci w parku, oczyszczało. Staram się znaleźć jakieś pozytywy, że możemy właśnie z rodziną spędzać więcej czasu. Tak jak mówię, byłam w parku, że tyle osób było z rodzinami. Wcześniej tego się nie działo, bo ludzie nie mieli na to czasu, pracowali też w niedzielę. A teraz dziś to wszystko się zatrzymało, zegar zwolnił, świat zwolnił, mniej jest tego pollution, mniej jest tego zanieczyszczenia dla środowiska.
Nie latają samoloty, nic nie jeździ, kolej, wszystko wstrzymane. Ile to jest emisja dwutlenku węgla, samochody, mniej ludzie chodzą do pracy, nie odpalają tych samochodów, więc mniejsze zanieczyszczenie. Ja myślę, że w takich sytuacjach trzeba znaleźć zawsze jakieś pozytywy. Zawsze one są. To jest nasza percepcja, to jest tak, jak na czym się skupiamy. Jeśli będziemy się skupiać, słuchajcie, to jak z ludźmi negatywnymi, że ciągle skupiają się na tym, że szklanka jest do połowy pusta. Ja wolę tą szklankę do połowy pełną. Wolę tak, wolę, staram się, wiadomo, różne wpływy na nas też są. Staram się, szczególnie słuchanie telewizji. Jak ja byłam u siostry, to nagle włączyłam na dziesięć minut, to słuchajcie, byłam chora, nie? Od tych wszystkich wiadomości. Bo zobaczcie, to jest w telewizji, nawet abstrahując od te, teraźniejszej sytuacji, to tam zawsze są jakieś tragedie, jakieś wypadki, jakieś tragiczne wydarzenia, bo na tym się zarabia pieniądze, nie na pozytywnych rzeczach, bo byście powiedzieli, no jak M, jak miłość, sielanka taka, no flaki z olejem, nudne, beznadziejnie, wyłączam telewizor. Na tym się by nie zarabiało. Zarabia się na takich tragediach, więc czy to będzie, <laughs> więc będą wałkować ten temat jeszcze długo, długo, bo na tym się zarabia, bo wszyscy słuchają. W momencie, kiedy byłam chora, to najpierw mówiłam, dlaczego ja, dlaczego ja, a później doszłam do wniosku, że ja się cieszę, że to się nie skończyło rakiem, że to się skończyło tylko tarczycą, że, że dzięki Ci Boże, że to jest tylko to, że to jest po to, żeby mnie obudziło, żebym stała się świadomą osobą. I ja myślę, że to też dzieje się teraz, że to jest po to, żebyśmy się, żebyśmy się obudzili. Daje nam czas do refleksji i zastanowienia i myślę, że ten czas powinniśmy wziąć z tego naprawdę lekcję, bo część osób na pewno nie wyciągnie z tego żadnego wniosku. Będą się tak skupiać na obecnej sytuacji, jaka to jest tragedia, bo jest tragedia, bo tysiące ludzi ginie, szczególnie we Włoszech, prawda, tam moje kochane Włochy, gdzie ja chciałam wyemigrować tam na starość. Mam nadzieję, że to nadal, nadal, nadal chcę, tak? Nie wiem, na ile ten kraj ucierpi, więc tym bardziej mi... Wracając jeszcze do mediów, ja myślę, że tyle lat, co ja siedzę w tym środowisku i medy kończyłam i, i później tym zdrowiem się w szeroko pojętym tego słowa znaczeniu mm, interesowałam, interesuję nadal. Alternatywne, holistyczne, homeopatyczne sposoby. Ja wiem po części, jak to działa, już widzę, jak to działa, jak jest. I to też, słuchajcie, zobaczcie, co działa teraz. No, spożywka i apteki. Myślę, że wirus jest prawdziwy, realny. Myślę natomiast, że, że został wypuszczony, że nie, że nie jest to tak przypadkiem, coś się wydarzyło.
Myślę, że w jakimś celu szerszym, pojętszym, może wyjdzie jakaś nowa szczepionka, a może o, wprowadzą coś innego, o czym jeszcze nie wiemy. Natomiast widzę, jak media choćby, na przykład, słuchajcie, chciałam udostępnić coś, gdzie dostałam e, od Facebooka, że no nie, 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 nie wolno, e, e, to jest nieudokumentowane, nasi eksperci mówią, że to nie jest prawda, więc e, słuchajcie, zobaczcie, jak to działa, tak? Prawda wyjdzie. Patrzą na pozytywne rzeczy. Ja też w jakimś sensie cierpię, bo moja praca polega na serwisie z ludźmi, więc widzę, ludzie odwołują, teraz to już w ogóle nikt nie, pewnie nie przyjdzie, bo, bo wiadomo, pozamykani jesteśmy. Więc no też najpierw panikowałam, jak to będzie, jak to będzie, jak to długo będzie. Um, wiadomo, rachunki trzeba płacić, kredyty trzeba płacić. Ale staram się jakoś podejść pozytywnie. Jak, nie wiem, ja zawsze miałam coś takiego, u nas w domu nigdy nie było tych pieniędzy, zawsze ich brakowało. Mama zawsze stresowała się, panikowała, więc ja jakoś mam takie podejście, że te pieniądze zawsze się znajdą, zawsze, zawsze jakoś, jakoś będzie to, żeby się tym nie martwić. Ja myślę, że wszechświat też tak działa, że w momencie, kiedy się e, martwimy o coś, że nie mam, nie mam, nie mam, to faktycznie tego nie mam, bo świat słyszy to, uniwers, że ty tego nie masz, więc myśli, że to jest twoje życzenie. Trzymajcie się cieplutko w domach, bądźcie pozytywni, znajdźcie pozytywne aspekty tego, że się świat się zatrzymał, zwolnił, że następuje zmiana, która była, um, myślę, gdzieś wyżej zapisana, że tak miało być, że będzie dobrze, bo tego się trzeba trzymać i żyć dniem dzisiejszym, nie martwić się, co będzie za trzy miesiące, jakoś sobie poradzimy. Jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, co ja tak myślę. Zawsze, kiedy człowiek się czegoś boi, albo mamy wiele zmur, czegokolwiek się boimy, pamiętajcie o tym, że nawet jeśli ciało jest w niebezpieczeństwie, dusza jest bezpieczna. Że to jest tylko chwilowy nasz pobyt na tej ziemi, tu cielesny, natomiast dusza jest bezpieczna, nic się jej nie stanie. Tym akcentem chciałam zakończyć już ten odcinek. Pozdrawiam serdecznie, idę cieszyć się słoneczkiem.